Hej, witajcie w nowym filmie po trochę dłuższej przerwie. W końcu mam wenę, żeby coś nagrać, chociaż minęły już jakieś dwa tygodnie, odkąd przyjechałam. Generalnie chciałam najpierw nagrać jakiś taki filmik, co sobie przywiozłam z Polski, ale tak części ciuchów nie wzięłam i kosmetyków, bo mi się już po prostu nie zmieściły do torby. Z jedzenia to tak sobie pomyślałam, co wam będę pokazywać, jakąś kaszę czy przyprawy, więc tak mówię, w sumie nie będę robić takiego filmiku, ale pokażę wam, jakie sobie książki przywiozłam. No ale zanim pokażę, co sobie przywiozłam, powiem, że w ciągu tych trzech tygodni, jak byłam w Polsce, udało mi się przeczytać cztery książki. I była to Starsza kobieta, nie, Starsza Pani z nożem, Ziemia Kłamstw, Muzyka Nocy i Dom Pogrzebowy Cottona. I powiem wam, że z tych czterech książek to chyba najbardziej podobała mi się Muzyka Nocy. Reszta była taka, wiecie, jak już zaczęłam czytać, to po prostu skończyłam, ale jakoś mnie nie porwały historie. Dobra, ogólnie przywiozłam sobie pięć książek, ale gdyby nie było limitów bagażowych, to pewnie byłoby ich więcej. I przechodząc do rzeczy. Pierwsza książka to jest Zapomniane Niedziele. I to jest autorka książki Życia Violet, którą właśnie już czytałam kiedyś i podobała mi się, dlatego sięgnęłam też po inną powieść tej autorki. Następnie mam Kleopatrę i Frankensteina, to też już znam właśnie z powieści Blue Sisters. I to była pierwsza moja powieść tej autorki. Podobała mi się, więc mówię, spróbuję. To jest chyba, chyba jej najpopularniejsza powieść, tak mi się wydaje. Także zobaczymy, jak się ta rozwinie. I następna to jest najnowsza powieść od Emily Henry, Funny Stories. Mam nadzieję, że będzie śmieszna. Czytałam już jakieś trzy czy cztery, nie, chyba trzy inne powieści tej samej autorki. Bardzo przyjemnie się czyta jej książki, także sięgnęłam po kolejną. I kolejna książka to jest Jak zabiłam swoją rodzinę. I tutaj tak z komentarzy i z opisu wnioskuję, że to jest jakaś czarna komedia, a ja właśnie lubię takie kryminały właśnie napisane z humorem, więc to mi się może podobać. I w ogóle książka, o której przed chwilą mówiłam, e, Muzyka Nocy, to autorka tej książki właśnie dopiero zauważyłam, <laughs> że tutaj dała komentarz e, również do tej książki. Także e, no, mam nadzieję, że będzie fajna.
I ostatnia książka. I w ogóle te cztery książki to już miałam, wiecie, tak na liście, że chciałam je kiedyś przeczytać. A ta książka, Prawda i tylko prawda, to ją kupiłam tak randomowo, w ogóle nie sprawdzając recenzji czy opinii na temat tej książki. I powiem wam, zaczęłam właśnie ją czytać jako pierwszą z tych wszystkich. Jestem już tutaj, e, no przy końcówce, że tak powiem. I bardzo jest ciekawa. Tu się właśnie w tym momencie, gdzie jestem, e, zdarzył się taki plot twist, którego się nie spodziewałam. A także fajnie mi się to czyta i myślę, że to był dobry zakup. Książka w ogóle opowiada o dwóch rodzinach, które się zamieniają na wakacje swoimi domami, mieszkaniami. Jedna jest z Sztokholmu, druga jest z, co to było? Santa Cruz. I w tych mieszkaniach coś dzieje się dziwnego i nie wiadomo co, znaczy ja już wiem co, <laughs> ale tak nie do końca nie, wi- nie było wiadomo co. Także bardzo fajnie się to czyta, em, polecam. Dobra, ale oprócz książek chciałam wam pokazać jeszcze jedną rzecz, mianowicie moje zdobycze ceramiczne. Otóż, otóż przywiozłam ze sobą trzy kubki i pierwszy z nich to jest od Chusk Ceramics e, kubek z chmurkami. No jest przepiękny, co tu dużo mówić. Taki kubeczek od jakiegoś czasu już mi się marzył, a boję się w ogóle tak robić, żeby mama mi wysłała paczką te kubki na przykład, bo mogą się gdzieś tam stłuc e, po drodze, a tego byśmy nie chcieli. Także w ogóle jak ja przywoziłam te kubki ze sobą e, do Japonii, to je miałam w plecaku takim, co mam, miałam cały czas przy sobie, a nie właśnie w tej dużej walizce, żeby się czasem nie potłukły. I następne dwa kubki to jest dobrze wszystkim znana ceramika z Bolesławca. I najlepsze jest to, że ja wcale nawet nie miałam zamiaru kupować nic z Bolesławca. I po drugie nawet nie kupiłam tego w Polsce, tylko w Niemczech, w Dreźnie, bo chodziliśmy właśnie po tych uliczkach i chciałam kupić jakiś magnes. Wyszłam do takiego sklepu, myśląc, że to jest właśnie sklep z pamiątkami, a to był cały sklep w ceramice z Bolesławcem, plus były też tam jakieś magnesy. I po prostu tam był taki wybór tych kubków w ogóle, tej całej ceramiki, że, że naprawdę podobało mi się. I sobie tak wybrałam z Mocnymi po jednym kubeczku i tak sobie żeśmy kupili właśnie. No i to tyle, jeśli chodzi o kubki, które kupiłam sobie w Polsce bądź w Niemczech. Ale pokażę Wam jeszcze jeden, który kupiłam dosłownie, nie wiem, dwa trzy dni temu w Japonii i jest to czarka do picia herbaty matcha. Zaraz Wam pokażę, dlaczego mi się spodobała. Ogólnie prezentuje się w ten sposób. Taka niebiesko-brązowa. Ale najlepsze jest to, że środek wygląda tak i on mi przypomina jakieś takie, wiecie, jezioro. Bardzo mi się to spodobało i dlatego właśnie ją kupiłam, bo z zewnątrz, no to jest ładna, z zewnątrz mi się podoba, ale ten środek, który wygląda jak <laughs> jezioro, naprawdę zrobił na mnie wrażenie, więc mm, tak, taki zakup.
Dobra, jeszcze muszę wziąć za gotowanie jakiegoś obiadu, bo generalnie na trzecią chciałam jechać jeszcze na trening. Nie mam za bardzo pomysłu, co dzisiaj ugotować, ale przywiozłam sobie z Polski też takie mieszanki. Myślę, że zrobię sobie to z jakimiś warzywami i grzybami z patelni i będzie git. Szkoda, że w ogóle tego nie sprzedają tak e, sypko jakby, w jakiejś takiej większej e, opakowaniu, a nie w takich torebkach plastikowych, bo ja tak czy siak zawsze to wyciągam z tych torebek i gotuję jednak normalnie w garnku, bo to wcale nie jest zdrowe w tym plastiku tak gotować. Dobra, zanim mi się tam obiad ugotuje, to pokażę Wam, czym zajmowałam się przez ostatnie cztery dni. Otóż miałam wenę, żeby coś wyszyć na koszuli. I słuchajcie, wyszło z tego coś takiego. Wiem, że moje umiejętności nie są <laughs> super, bo generalnie mam mało doświadczenia w takim wyszywaniu i szyciu ogólnie. Ale myślę, że nie wyszło najgorzej. No, całość prezentuje się w ten sposób. A pomysł na to, żeby wyszyć właśnie owoc granatu, był spowodowany tym, że zostało mi dużo takich czerwonych koralików właśnie po moim innym projekcie. I stwierdziłam, żeby je do czegoś zużyć, no to tak sobie pomyślałam, właśnie owoc granatu fajnie się do tego nada. A mówiąc o innym projekcie, miałam na myśli właśnie tę bluzkę, której właśnie obcinałam rękawki, skrócałam dół i sobie wyszyłam takie serduszko z, nie wiem, jakimiś odnogami, nie wiem jak to nazwać. Właśnie z tego mi bardzo dużo tych perełek pozostawało. Dobra, wróciłam właśnie do domu i słuchajcie, wracając byłam jeszcze w supermarkecie po parę rzeczy i znalazłam nowość wegańską, znaczy chyba nowość, w każdym razie ja tego jeszcze nie widziałam. I są to takie dwie zupki, jedna o smaku sosu sojowego, a druga cebulowa. I z tego co widzę, mają w sobie bardzo mało kalorii, bo ta z sosem sojowym ma tylko szesnaście kalorii, a ta cebulowa zaś ma z dwadzieścia dwa tylko. I można jeść na zimno i na ciepło. Z tego co tu widzę, to można podgrzać to w mikrofali albo w, tak nie otwierając tej torebki w garnku z wodą. Ja chyba sobie to podgrzeję, po prostu to wyleję do garnka i tak podgrzeję normalnie. I chyba sobie zjem tą cebulową. W ogóle dobrze się składa, bo akurat miałam jeść kolację, także to sobie zrobię jako taki dodatek do kolacji, no bo dwadzieścia dwa kalorie na kolację to trochę mało. Dobra, przelałam to do garnka i nie wygląda jakoś specjalnie apetycznie. Dobra, zupę sobie podgrzałam. Pachnie bardzo słabo cebulowo, prawie niewyczuwalny jest ten zapach. Generalnie chciałam sobie na górę jakąś zieloną cebulkę posiekać i posypać, ale stwierdziłam, że to może zmienić smak, także <laughs> najpierw spróbuję taka, jaka jest. Dobra, to najpierw sobie spróbuję tej samej zupki. Zobaczcie, jakiś wywar wygląda. Nie no, w smaku to powiem wam, nie jest najgorsza nawet. Nawet, nawet dobra. Zaraz sobie szko- Zaraz kosztujemy tego makaronu jeszcze.
Dobra, makaron taki dziwny. Jest biały, więc nie wiem, czy to jest ryżowy, zaraz to sprawdzę. Dobra, teraz już wiem, dlaczego to ma tak mało kalorii i dlaczego ten makaron smakuje tak dziwnie. A to dlatego, że to nie jest ryżowy, tylko to jest zrobione z koniaku. I nie mam pojęcia, jak to się nazywa po polsku, więc zaraz wam znajdę potem i wrzucę napis, a jak nie, no to <laughs> nie. Ale właśnie koniaku ma, nie ma kalorii, albo ma bardzo, bardzo mało i wartości odżywczych też w sumie nie ma. W każdym razie, no, wyjaśniło się. No, dlatego ten makaron tak mi za bardzo nie smakuje, no bo jest taki dziwny. Ale ten rosołek to nie najgorszy. Może jakby go tak trochę podrasować, właśnie jakąś cebulką, którą sobie zaraz posypię, to może byłoby lepsze. Dobra, to tyle na dzisiaj. Ja idę zjeść coś porządnego na kolację, nie tylko tą zupkę, bo jestem po treningu. Także dzięki za oglądanie dzisiejszego w sumie krótkiego vloga o niczym, ale no, także dzięki, do zobaczenia kiedyś tam, pa!